Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem.
Witam bardzo wszystkich tutaj zgromadzonych. Szczególnie bardzo gorąco witam młodzież, która przybyła dzisiaj tak licznie. Witam przedstawicieli władz terenowych, a wśród nich pana prezydenta miasta Bolesławiec, przedstawicieli miasta również, którzy przybyli do nas, nie będę wymieniała nazwisk. Witam bardzo serdecznie władze powiatu na czele z panem wicestarostą Stanisławem Chwojnickim. Witam władze gminy na czele z panem wójtem Andrzejem Dutkiewiczem. Bardzo gorąco witam panią doktor Janinę Piestrak-Babijczuk, która jest naszym przyjacielem i naszym sympatykiem Sybiraków. Witam panią Eugenię Wolską, prezesa nauczycielskiego klubu Carpe Diem i koleżanki, które razem z nią przybyły. Witam dowódcę 23. Pułku Artylerii oraz kompanię honorową wraz z pocztem, z prowadzącym panem majorem Jerzym Juchaniukiem. Witam wszystkie organizacje, które tu przybyły. Nie będę wymieniała nazwisk, proszę mnie wybaczyć, długo to by potrwało. Przedstawicieli organizacji kombatanckich i w ogóle wszystkich organizacji pozarządowe, które istnieją w Bolesławcu i tutaj miały zaszczyt nas zaszczycić. Witam gości, którzy przybyli również do nas, do Bolesławca z innych stron. A przede wszystkim witam jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie naszą ukochaną młodzież. Jak również jest tutaj przedstawiciel Pułku Ułanów, Grzegorz Jankowski i jego koledzy, przedstawiciele, ja przeczytam.
Bolesławieckiego Stowarzyszenia Kawalerii nr 6 Pułku Ułanów Koniewskich. Ze szczególnym szacunkiem witam Was, drogie koleżanki i koledzy Sybiracy, którzy swoją młodość, dzieciństwo przeżyli w głębi syberyjskiej tajgi, pracując ponad siły, cierpiąc głód i poniżenie. Szanowni Państwo, nasza obecność w Marszu Żywej Pamięci Polskiego Sybiru jest dowodem na to, że pamiętamy, a dziś przecież obchodzimy 76. rocznicę napaści Związku Radzieckiego na Polskę, na tereny Kresów Wschodnich, których również i ja się wywodzę. Zebraliśmy się dziś na tej wyjątkowej i doniosłej uroczystości, by uczcić pamięć wszystkich, którzy żyli, cierpieli i umierali na obcej ziemi, z dala od rodzin, od ojczyzny. Marsz Żywej Pamięci nie może być tylko marszem, nad którym unoszą się cienie zmarłych. Polska powstała, by żyć. Życie nie może być cały czas spętane tym, co było. Trzeba walczyć o to, co będzie. Przecież naród to łańcuch pokoleń. Każde pokolenie powinno kontynuować pamięć, ale przede wszystkim budować lepszą przyszłość. I ja za chwilę oddaję głos młodzieży, która wie, jak kontynuować pamięć, jak budować lepszą przyszłość, to im wskazują dorośli, ale sami też doskonale o tym rozumieją. A jak przeszłość pielęgnować, to też doskonale już wiedzą, bo niejednokrotnie przychodzimy do szkoły imienia Polaków zesłanych na Sybir. Tam oni doskonale wszystko wiedzą i tę pamięć potrafią utrwalić, upamiętnić, ale im naszym przekazem to jest, żeby pamiętali o przyszłości, żeby stworzyć tę przyszłość piękniejszą, lepszą, wspanialszą. Dziękuję bardzo.
Dzień 17 września, rocznicę agresji sowieckiej na Polskę w 1939 roku, Sejm Rzeczpospolitej Polskiej w 2010 roku ustanowił Dniem Sybiraka. W ten sposób pragnął oddać hołd wszystkim Polakom zesłanym na Syberię oraz inne tereny Rosji i Związku Sowieckiego. Polakom, których zmuszano do pobytu na nieludzkiej ziemi w wyniku zbrojnych działań, począwszy od XVII wieku.
Dlatego też my, uczniowie Gimnazjum Samorządowego nr 2 imienia Polaków zesłanych na Sybir, pragniemy dzisiaj oddać hołd tym wszystkim, którzy znaleźli się na nieludzkiej ziemi. Wrócili do Polski po latach tułaczki i cierpienia, albo też zostali tam, w tej obcej ziemi, na zawsze. I tak jak w wierszu przywiezionym z Kazachstanu, myślą o Polsce i zastanawiają się, czy ktoś pamięta o losie wszystkich zesłanych.
W gorących stepach Karagandy, na rozpalonej słońcem ziemi, nasiona kwiatów wiatr rozrzucił, chyba wypadły gdzieś z kieszeni. Chyba znalazły się przypadkiem wśród ludzi z Polski wywiezionych, by biel stokrotek, czerwień maków przypominała ojczyste strony. Zakwitną latem, raz do roku, w gardle skurcz, oczy łzami słone, bo tam, daleko, w mej ojczyźnie, pola makami zapłonione. Nikt nie rozumie tej tęsknoty, która się w sercu kłuła ciernie. Czy w Polsce nie zapomną o tych, co byli, są i będą wierni?
Chcemy pamiętać. Dlatego od 2009 roku organizujemy Marsze Pamięci i wraz z naszymi nauczycielami oraz Sybirakami z Koła Miejskiego Związku Sybiraków spotykamy się w tym marszu i tu, na cmentarzu.
Chcemy pamiętać, że 17 września 1939 roku o godzinie 4 wojska sowieckie przekroczyły wschodnie granice Polski, realizując ustalenia tajnego protokołu paktu Ribbentrop-Mołotow, a po zakończeniu działań militarnych przystąpiono do działań represyjnych wobec Polaków. Przymusowe deportacje z ziem polskich na Syberię miały miejsce w lutym i czerwcu 1940 roku oraz maju i czerwcu 1941 roku. Zgodnie z dyrektywami NKWD deportowano wraz z rodzinami ludzi zagrażających totalitarnemu państwu. Pochodzili oni z różnych warstw i środowisk. Byli wśród nich urzędnicy państwowi, nauczyciele, leśnicy oraz przedstawiciele innych zawodów, polska inteligencja.
Codzienność syberyjska była niezwykle trudna. Wypełniała ją nieustanna troska o kawałek chleba oraz ciężka, często ponad siły praca w potwornie ciężkich warunkach. Wywózki na Sybir prowadzone były jeszcze w latach 50. W ten sposób rozprawiano się z żołnierzami AK i ludnością, która nie akceptowała sowieckiej władzy na ziemiach polskich. Warto dodać, że wcześniej na Syberię zsyłano też uczestników powstań narodowych: kościuszkowskiego, listopadowego i styczniowego.